Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Cristiano Ronaldo w P S G? Prezes zachwyca się Portugalczykiem. Piłkarz Chelsea oskarżony o gwałt. Cristiano Ronaldo przebiegł dwieście kilometrów i zrobił dwadzieścia jeden tysięcy brzuszków na Maderze. trzydziestu piłkarzy na wylocie z A S Monaco. F C Barcelona zainteresowana Piotrem Zielińskim. Piszczek zapowiada powrót do Polski. Ibrahimović zwierzył się przyjaciołom w kwestii gry dla Milanu. Adam Nawałka mógł prowadzić reprezentację Cypru. Nani opowiedział o obsesji Cristiano Ronaldo. Dziękuję wszystkim za pozytywne oceny. Pod poprzednim filmem wbiliśmy ponad cztery i pół tysiąca łapek w górę. Bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że teraz pobijemy ten wynik. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, koniecznie klikaj czerwony przycisk na dole. Zapraszam cię do darmowej, przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego football team kropka p l. Link do gry znajdziesz w opisie, z mojego linku masz dwieście punktów energii na start, ale jeżeli grasz już w tę gierkę i masz plus sto dziesięć overall, to zapraszam cię do mojego klubu Ostatni Gwizdek. Pisz po prostu wiadomość w grze, razem zagrajmy. No i życzę miłego oglądania. Cristiano Ronaldo jest piłkarzem, którego chciałby mieć każdy klub na świecie. Niestety nie wszystkich na niego stać. Jednym z klubów, którego z pewnością byłoby stać na Portugalczyka, jest Paris Saint-Germain. Nassera Al-Khelaifiego byłoby stać na każdego piłkarza na świecie. Ostatnio zamożny prezes francuskiego klubu udzielił wypowiedzi dla France Football, w której chwali zawodnika Juventusu. Co roku wykazuje wyjątkową determinację do gry. Ma niesamowitą siłę charakteru. Jego motywacją jest poprawianie swojego poziomu każdego dnia. Przekracza swoje granice. Podziwiam jego wolę walki. Jest doskonałym przykładem dla wszystkich początkujących sportowców. Al-Khelaifi bezpośrednio nie zasugerował transferu Portugalczyka, jednak między wierszami można wyczytać słabość prezesa do Cristiano Ronaldo. Umowa piłkarza ze Starą Damą wygasa w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sam Juventus chciałby wygasającą umowę przedłużyć. Inicjatywa należy do Portugalczyka. Jeżeli ten będzie chciał zostać w Turynie, Stara Dama z przyjemnością zaproponuje kontrakt na nowych warunkach. Piłkarz Callum Hudson Odoi został oskarżony o gwałt. Dotyczy to sprawy sprzed kilku dni. Wcześniej angielskie media donosiły, że piłkarz został aresztowany w nocy z soboty na niedzielę. Policja została wezwana przez modelkę, z którą spotkał się piłkarz w swoim apartamencie. Według portalu The Times Hudson Odoi został oskarżony o gwałt na modelce. Policja w tej sprawie wydała komunikat. W niedzielę siedemnastego maja kobieta wezwała policję i pogotowie. Później zgłosiła ona ratowniczkom, że została zgwałcona. Hudson Odoi został zwolniony z aresztu za kaucją. Obecnie ani piłkarz, ani Chelsea nie skomentowała tego zdarzenia.
Piłkarze w trakcie przerwy spowodowanej pandemią koronawirusa przygotowywali się do wznowienia rozgrywek w domowym zaciszu. Z pewnością nie próżnował Cristiano Ronaldo. Dziennik Tutto Sport donosi o fenomenalnych statystykach portugalskiego piłkarza, który w czasie pobytu na Maderze bił kolejne rekordy. Włoski dziennik podaje, że Cristiano w trakcie kilku tygodni zrobił dwadzieścia jeden tysięcy brzuszków, przebiegł dwieście kilometrów, wykonał dziesięć i pół tysiąca pompek oraz oddał przeszło sześćset pięćdziesiąt strzałów na bramkę. Jeżeli doniesienia Tutto Sport są prawdziwe, to Cristiano z marszu będzie mógł wejść w przygotowania zespołowe. Wszystko wskazuje na to, że Portugalczyk będzie kluczową postacią Juventusu w kolejnej części sezonu. Do letniego okienka transferowego pozostało jeszcze wiele czasu, jednak już teraz wiemy, że A S Monaco szykuje prawdziwą kadrową rewolucję. Hiszpański dziennik A S donosi, że klub będzie musiał pozbyć się około trzydziestu piłkarzy. Całe szczęście nie dotyczy to takich zawodników jak Kamil Glik. Wszystko przez nowe przepisy FIFA dotyczące wypożyczonych zawodników. Od przyszłego sezonu kluby będą miały możliwość wypożyczyć tylko ośmiu piłkarzy w wieku dwudziestu dwóch lat i więcej. Obecnie kadra A S Monaco liczy aż siedemdziesiąt piłkarzy, licząc w tym graczy, którzy obecnie przebywają na wypożyczeniu. Klub z księstwa, jeżeli nie będzie chciał płacić kar, będzie musiał pozbyć się około trzydziestu zawodników. W związku z tym polityka transferowa A S Monaco będzie musiała ulec znacznej zmianie. Do tej pory klub bardzo dużo inwestował w młodzież. Od lata Monaco będzie musiało zmienić swoje postępowanie. Piotr Zieliński wciąż nie przedłużył wygasającej umowy z Napoli. Fakt ten chce wykorzystać F C Barcelona. Od dłuższego czasu we włoskich mediach pojawiał się temat przedłużenia wygasającej umowy z Napoli. Mogłoby się wydawać, że to tylko kwestia dni i Polak złoży podpis pod nowym kontraktem ważnym do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oraz zawierającym klauzulę wykupu wynoszącą sto milionów euro. Temat jednak przeciąga się w nieskończoność, a tę sytuację chce wykorzystać Duma Katalonii. Tak twierdzą dziennikarze włoskiego Sport Italia. Z kolei Tutto Sport twierdzi, że Gennaro Gattuso nie wyobraża sobie swojej drużyny bez reprezentanta Polski. Rino naciska prezesa Napoli Aurelio De Laurentiisa, aby ten jak najszybciej przedłużył umowę z Zielińskim. To właśnie na Polaku Gattuso chce budować swój zespół. Na ile prawdziwe są doniesienia o zainteresowaniu ze strony F C Barcelony? Wirtualna Polska Sportowe Fakty potwierdziły, że Duma Katalonii kontaktowała się z agencją reprezentującą Polaka B M G Sport. W takim wypadku kwestia transferu wydaje się być bardzo prawdopodobna. Tym bardziej, że Zielińskiemu obecny kontrakt kończy się w czerwcu przyszłego roku. Z Barsą pożegnać się mają między innymi Ivan Rakitic, Arthur Melo oraz Arturo Vidal. W związku z tym przejście Zielińskiego na Camp Nou nie wydaje się być tematem serii Mission Impossible. Nie pozostaje nam nic innego jak czekać na rozwój wypadków.
Łukasz Piszczek najprawdopodobniej przedłuży kontrakt z Borussią Dortmund do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Po jego wypełnieniu Polak zapowiedział powrót do Polski. W rozmowie z Pawłem Wilkowiczem ze sport kropka p l polski obrońca przyznał, że w czerwcu będzie pakował się na powrót do ojczyzny. Zakładam, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego będę się pakował na powrót do Polski. Mam tu swoje sprawy i plany związane z moją Akademią Piłkarską w Goczałkowicach, z L K S Goczałkowice, w którym chciałbym trochę pograć. Piszczek przyznał również, że dzięki rezygnacji z gry w kadrze będzie mógł grać na najwyższym poziomie jeszcze przez następny rok. Przez te dwa lata, gdy już nie gram w kadrze, mam w roku dużo więcej czasu, by się pozbierać fizycznie i psychicznie. Mniej dni w roku spędzam w rygorze meczowo-hotelowym. Mam czas dla rodziny, mam czas na odwiedzenie Polski. Kadra to jest średnio pewnie jakieś dziesięć meczów w roku. To jest duże obciążenie w moim wieku. Można powiedzieć, że tego obciążenia nie doszacowałem wtedy w dwa tysiące osiemnastym. Rezygnacja z gry w kadrze sprawiła, że jeszcze spokojnie wystarczy mi sił na jeden sezon, do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wciąż nie wiadomo, jaka przyszłość czeka Zlatana. Opcji jest kilka. Ostatnio piłkarz zwierzył się ze swoich przemyśleń swoim przyjaciołom. Dziennikarze włoskiego La Gazzetta dello Sport dotarli do informacji, które dotyczą przyszłości Szweda. Według nich Zlatan miał powiedzieć, że jeśli będzie nadal współpracować z Milanem, to na pewno nie dla pieniędzy. W związku z tym Ibrahimovic zostanie w Mediolanie tylko wtedy, gdy zostanie mu zaproponowany rozsądny i długofalowy plan budowy klubu. La Gazzetta donosi, że mógłby to być scenariusz, w którym Ibra kończy karierę na San Siro, a później zostaje trenerem lub ambasadorem klubu. trzydziestoośmioletni piłkarz z pewnością jest jeszcze w stanie wnieść bardzo dużo jakości do niejednej europejskiej drużyny. Teraz piłkarzowi zależy przede wszystkim na jasnej wizji budowania klubu. Adam Nawałka jest człowiekiem, który rzadko pokazuje się w mediach czy na łamach prasy. Ostatnio jednak były selekcjoner reprezentacji Polski postanowił udzielić wywiadu dla Super Expressu. Aktualnie Nawałka odpoczywa w domu na wsi, gdzie zajmuje się ogrodem oraz regularnie trenuje, dbając o swoje zdrowie. sześćdziesięciodwulatek zdradził w wywiadzie, że miał okazję zostać selekcjonerem jednej z europejskich reprezentacji, jednocześnie potwierdzając plotki o zainteresowaniu z chińskiego klubu. Rzeczywiście, były wstępne rozmowy z chińskim klubem, ale nie doszło do ich finalizacji. Tak jak w grudniu, kiedy otrzymałem propozycję prowadzenia reprezentacji Cypru. Wtedy to ja nie zdecydowałem się na przyjęcie tej oferty. Nawałka w wywiadzie odniósł się również do przedłużenia kontraktu przez obecnego selekcjonera reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka. Bardzo dobra decyzja. Wydaje mi się, że od dłuższego czasu nie podlegało dyskusji, że kontrakt zostanie przedłużony. I słowo ciałem się stało. Jurek osiągnął bardzo dobry wynik w eliminacjach i zasłużył na to, by poprowadzić Polskę na Euro. Widać, że Jurek ma pomysł na organizację gry, że drużyna czyni stały postęp.
Doskonale wiemy, że Cristiano Ronaldo ma obsesję na punkcie bycia doskonałym. Ostatnią anegdotę na ten temat opowiedział Nani w U T D Podcast. Za czasów gry w Manchesterze United Ronaldo mieszkał razem z Nanim oraz Andersonem. Portugalczyk wspominał, jak wyglądała podróż na trening United. Podczas gdy my w nocy siedzieliśmy na kanapie i do późna rozmawialiśmy, Cristiano szedł spać. Wstawał dwie godziny przed nami, a gdy już się obudziliśmy, wołał nas, bo trzeba było wyjeżdżać. Nani opowiedział również o tym, jak musiał rywalizować z Cristiano niemalże na każdej płaszczyźnie. Potrafił konkurować nawet gdy sprawdzał, czy ktoś mówi prawdę. Miał kort tenisowy, basen i stół do ping-ponga. Nie mierzyliśmy się ze sobą tylko nocą. Nani zdradził również kulisy odejścia Cristiano Ronaldo do Realu Madryt. Cristiano wtedy mówił, jestem tu już sześć siedem lat, tyle wystarczy. Ale to wciąż było na zasadzie zobaczymy, zobaczymy. Kiedy odszedł po świetnym sezonie, byliśmy zaskoczeni, że to nastąpiło tak szybko. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam do zostawienia kciuka w górę, subskrybuj kanał po codzienny zastrzyk futbolu, no i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!